Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj w słoneczny dzień ze Spytkówek, ze stacji doświadczalno-hodowlanej Saaten Union Polska. Jest dzisiaj ze mną kierownik stacji Mariusz Ratajczak, znany już Państwu. Będę miał do Mariusza kilka pytań, także witam.
Dzień dobry, miło, że odwiedziłeś mnie, Artur, po tym czasie, który nie widziałeś. Na pewno widzisz dużą różnicę we wzroście roślin, bo no nie było Cię tu z 2 tygodnie.
O, zgadza się, faktycznie ten czas leci bardzo szybko. Parę razy tutaj już byłem. Pierwszy raz, pewnie Państwo pamiętacie, byłem w czasie wysiewania nawozów. Kolejny raz nagrywaliśmy w trakcie siewów w Akademii Rzepaku. Później również lustrowaliśmy plantację wspólnie, ale myślę, że dzisiaj już nadszedł czas, żeby troszeczkę pochwalić się, co tutaj możemy zaobserwować. Jak Państwo pamiętacie, siew tutaj w tej lokalizacji był 2 września dopiero w tym roku.
Tak.
Mariusz, dlaczego tak się złożyło, że akurat 2 września?
Koło 27 września był bardzo duży opad. W ciągu 2 dni spadło 120 mm deszczu. Dlatego musieliśmy odczekać no, dobry tydzień, żeby gleba nadawała się do siewu, żeby chociaż ta wierzchnia warstwa gleby była lekko przesuszona, a i tak używaliśmy agregatu uprawowego z przodu siewnika, żeby jeszcze tą wierzchnią warstwę spulchnić, ponieważ była ona bardzo zbita.
Skorupa się utworzyła.
Tak.
Zgadza się, faktycznie ten koniec sierpnia, ten 27, 28 były tutaj intensywne opady. Ja też byłem po tych opadach, już wysiewaliśmy nawóz z firmy Timac Agro NPS 49. Zresztą to będzie pewnie tutaj też być może widoczne, ale ta część doświadczenia, która została nawieziona nawozem NPS 49, wyraźniej no, charakteryzuje się lepszym wzrostem. Ale myślę, że o tym Państwu opowie mój kolega Piotrek Kotowski. Już niedługo będziemy mieli Akademię Rzepaku, no nie w Spytkówkach, ale koło Tczewa, więc myślę, że odniesie się do tych elementów związanych z tą biostymulacją wzrostu roślin. Natomiast wracając tutaj do Spytkówek, Mariusz, jak wygląda w tej chwili ochrona, przede wszystkim ochrona insektycydowa? Czy zauważyłeś jakieś ruchy, presję ze strony owadów, które tutaj, szkodników, które tutaj występują zazwyczaj?
To znaczy, generalnie można powiedzieć, że presja nie jest duża w tym roku, ale jest. Głównym Powodem tego moim zdaniem jest to, że jednak noce są chłodne i właściwie od tygodnia dopiero mamy temperatury koło 16-19 stopni w dzień, a w nocy koło 10. I w tej chwili właśnie pojawiły się już pierwsze naloty i próg szkodliwości, można powiedzieć, nie był przekroczony, ale ze względu na to, że są to doświadczenia hodowlane, zależy nam na jak najlepszej kondycji, jak najmniejszych uszkodzeniach tych roślin. Profilaktycznie dwa razy żeśmy już zastosowali insektycyd.
Tutaj to, co Mariusz powiedziałeś, że bardzo ważne jest to, żeby rośliny były w dobrej kondycji. Ja tutaj chcę też dodać i zaznaczyć, że w przypadku doświadczeń hodowlanych, których na tych polach jest większość, nasiona nie są, Mariusz, niczym zaprawione, są czarne nasiona.
Nie, nie. Są to prosto nasiona, tak jak zostały wymucone, ponieważ no, wysiew na jedno poletko to jest masa nasion 3-4 gramy i trudno byłoby tak małe próbki zaprawiać.
Ilości zaprawiać. Natomiast ja to też dodam tutaj, że oprócz doświadczeń hodowlanych, my akurat jesteśmy na bloku, gdzie mamy doświadczenia już nasze, czyli firmowe, czyli prowadzone przez firmę RAPOOL i w tym przypadku my zaprawiamy akurat nasiona zaprawami insektycydowymi i zaprawiamy również zaprawami fungicydowymi. W tym roku nasze poletka zaprawione są tutaj dla Państwa wiadomości zaprawą Scenic Gold, to jest zaprawa fungicydowa oraz zaprawą Lumipoza, która zabezpiecza w tych wczesnych fazach rozwojowych nasze odmiany przed no, presją ze strony szkodników. Także wegetacja chyba w tej chwili rozwija się dobrze, tak?
Tak, tak. Jeszcze dodam, tak, jeszcze dodam, że no po prostu Ty przysyłasz mi nasiona na demo, te, które są ogólnodostępne w handlu dla rolników. Po prostu pobierasz z tego, z worków takich, które są sprzedawane, dlatego one są tak przygotowane jak tak.
Tak, zgadza się. My jak dla rolnika i to się zgadza, mamy tą przewagę nad naszymi kolegami z konkurencji, to, że mamy tutaj całą linię technologiczną w Wągrowcu do zaprawiania nasion, do konfekcjonowania nasion i też to, co Państwu później pokazujemy, oferujemy i w sprzedaży, ale też na poletkach, no to są po prostu nasiona, bardzo krótko mówiąc, komercyjne.
Tak.
Myśmy tutaj dzisiaj wyrywali korzonki rzepaków, oglądaliśmy te systemy korzeniowe, bo to jest klucz do sukcesu. No generalnie w tym roku te systemy korzeniowe no, mi się podobają, bo jak tutaj widzieliśmy, one są palowe, długie, rozbudowane, głęboko sięgające w profil glebowy, więc i kwestia zaopatrzenia w wodę i składniki pokarmowe tutaj myślę jest rzeczą kluczową.
Mhm.
Jeszcze jest jedna, Mariusz, rzecz, na którą tutaj myślę, że warto zwrócić uwagę. No w tym roku ze względu na panujące warunki pogodowe, zbyt duże uwilgotnienie, opady, widać było no, wpływ chlomazonu przede wszystkim na liście.
Tak, tak. Tak.
One by się przebarwiały.
Tak. Tak. No tutaj na tych naszych poletkach doświadczanych nawet zrobiliśmy ocenę właśnie podatności danych odmian i rodów na chromazon i no było bardzo duże zróżnicowanie. W tej chwili to się już wyrównuje, ale bardzo długo było widać te różnice i widać, że widać, które odmiany, które nasze materiały, bo znajdują się takie, które zupełnie nie dawały żadnych objawów, nie były liście porzucone, a były takie, które były w małym stopniu porzucone, no a były też takie, które bardzo, ale te najbardziej poletka, które ucierpiały, to są materiały hodowlane.
Mhm.
Generalnie można powiedzieć, że w odmianach, które RAPOOL ma w swojej ofercie, to nie było z tym problemu.
Aha, czyli generalnie raczej w rodach, mniej w odmianach, aczkolwiek ten efekt chlomazonowy ze względu na pogodę może się pojawiać.
Tak.
Oczywiście on mija, to jest kwestia tygodnia, dwóch i rośliny się szybko regenerują.
Tak, tak. No jeszcze muszę dodać, że właśnie 2 dni po siewie był znowu opad i to było 20 mm, czyli to były warunki takie, gdzie ten chromazon bardzo mógł się pokazać, przemieścić i pokazać.
Przemieścić i przemieścić i rośliny go pobrały.
Tak.
No myślę, że tutaj do omawiania mamy wiele różnych aspektów, ale myślę, proszę Państwa, że o tym i o wielu innych jeszcze elementach agrotechniki, jesiennej agrotechniki będziemy mogli porozmawiać na planowanej Akademii Rzepaku najpierw w listopadzie, 15 listopada w Knybawie, to jest koło Tczewa. Tam również będzie część i polowa, i część teoretyczna. Natomiast myślę, że z Mariuszem spotkamy się już po zimie, czyli będziemy oceniali kondycję roślin po okresie zimowym. No myślę, że możemy sobie życzyć, żeby to wyglądało równie pięknie i dobrze, jak wygląda teraz. Także Mariusz, na dzisiaj chyba dziękuję. Państwa zapraszam do Knybawy 15 listopada i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego i powodzenia.